Zacznij medytację, znajdując wygodną pozycję. Możesz usiąść na poduszce na podłodze lub wybrać krzesło, które zapewni Ci odpowiednie wsparcie. Zamknij oczy i zrób kilka głębokich oddechów, wdychając powoli przez nos i wydychając przez usta. Skup się na swoim ciele. Zauważ oddech wpływający do Twoich płuc i wypełniający je powietrzem. Poczuj, jak Twoje ciało unosi się i opada w rytm oddechu. Skoncentruj się na tych delikatnych ruchach, jakie zachodzą w Twoim wnętrzu. Przejdź teraz do skupienia się na doświadczeniach swojego ciała. Zwróć uwagę na jakiekolwiek odczucia, napięcia lub niewygody, które mogą pojawić się w Twoim ciele. Bądź obecna w tym momencie i pozwól sobie na pełne zaakceptowanie tych doświadczeń. Pamiętaj, że jest to Twój czas dla Ciebie i Twojego ciała. Zaczynając od głowy, przeskanuj swoje ciało umysłem. Zwróć uwagę na każde odczucie, jakie się pojawia. Jeśli napotkasz obszar napięcia lub bólu, poświęć mu dodatkową uwagę. Wyobraź sobie, że Twój oddech płynie w tę okolicę, uwalniając napięcie i przynosząc ulgę. Przejdź teraz do ramion i pleców. Zauważ, jakie są silne. Poczuj, jak Twoje plecy podtrzymują Cię i umożliwiają wykonywanie codziennych zadań. Poczuj wdzięczność dla Twoich ramion i pleców za to, że są z Tobą codziennie i dźwigają wraz z Tobą codzienne obowiązki.
Przesuń teraz swoją uwagę na klatkę piersiową. Zauważ, jak twoje płuca wypełniają się powietrzem przy każdym oddechu, dając ci życie i energię. Poczuj rytm twojego serca. Wyobraź sobie, jak miłość i akceptacja wypływają z niego, rozprzestrzeniają się po całym ciele. Przejdź do bioder i nóg. Zauważ, jak twoje biodra dają ci stabilność i grunt pod stopami. Poczuj, jak mocne są twoje nogi. Podziękuj swoim biodrom i nogom za to, że cię prowadzą gdziekolwiek chcesz iść. Teraz skup się na swoich stopach. Poczuj kontakt swoich stóp z podłożem. Zauważ fakt, że twoje stopy są twoim fundamentem, łączą cię z energią ziemi. Wyobraź sobie, jak energia z ziemi przenika twoje stopy, wzmacniając twoje poczucie stabilności i uziemienia. Zamknij tę medytację, dziękując swojemu ciału za wszystko, co ci daje. Wyraź wdzięczność za siłę i doświadczenia, które masz dzięki niemu. Poczuj wdzięczność za swoje ciało, które jest twoim wiernym towarzyszem w życiowej podróży. Powoli zacznij wracać do teraźniejszości. Delikatnie poruszaj palcami u rąk i nóg. Wznieś ramiona i rozciągnij ciało. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy.